W tym roku Powiat Nyski obchodzi dwudziestopięciolecie istnienia powiatu nyskiego. Z tej okazji bardzo serdecznie chciałbym wszystkich Państwa zaprosić do wzięcia udziału w wydarzeniach sportowych, które odbędą się pierwsze osiemnastego czerwca mamy rajd rowerowy. Serdecznie tutaj zapraszam wszystkich miłośników rajdów rowerowych. Trasa będzie miała dwadzieścia pięć kilometrów. Nie jest to przypadkowa trasa, ponieważ dwadzieścia pięć kilometrów na dwudziestopięciolecie istnienia powiatu. Trasa będzie prowadziła przez malownicze ścieżki, między innymi Biała Nyska, Morów, aż do ośrodka Akwamarina. Kolejnym bardzo ważnym wydarzeniem jest już po raz drugi organizowany w dniu dwudziestego trzeciego czerwca spływ kajakowy. Tu bardzo serdecznie zapraszam wszystkich miłośników kajakarstwa turystycznego. Będziemy płynąć rzeką Nysa Kłodzka z zbiornika Kozielno aż do Jeziora Otmuchowskiego. Serdecznie Państwa zapraszam do brania udziału w tych wydarzeniach sportowych. Proszę śledzić naszą stronę internetową oraz media społecznościowe. Wszystkie te wydarzenia oczywiście są bezpłatne dla naszych mieszkańców. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam. Damian Nowakowski, wicestarosta nyski.